E, siemanko, z tej strony Filios, to kolejny odcinek kanał, a w tym odcinku znowu sobie zagramy na trybie Box P V P na serwerze anarchia kropka g g. Jak już zapewne wiecie, albo i nie wiecie, na e, serwer, e, jak i na Box P V P, jak i na Anarchię S M P zawitał nowy update. Jest to, można powiedzieć, że taki event świąteczny, ponieważ dodali tam, zmienili kompletnie całą mapę. Na spawnie zmienili prawie wszystko, w taki nastrój świąteczny. E, więc co, mm, ogólnie e, event sam ocenię w trakcie filmu. E, dodali także nową skrzynkę, e, tak jak było z Halloweenowymi, e, ulepszanie, tak jest teraz e, skrzynka poziomu e, trzeciego, z której drop zaraz wam pokażę. Mm, I co, tak jak e, zawi-, zawsze nowy update zawita, tak my dominujemy sobie e, nową strefą. Tak jak tak właśnie było na Anarchii S M P w Halloweenowym evencie, tak samo właśnie będzie e, na Box P V P, tyle że e, w tej świątecznej lokacji. E, jeszcze e, przed rozpoczęciem odcinka e, chciałbym powiedzieć, że zwycięzca konkursu najprawdopodobniej będzie e, w społeczności we wtorek. Może nie najprawdopodobniej, tylko będzie e, we wtorek w społeczności e, z poprzedniego odcinka i ogłaszam nowy konkurs, którego zwycięzca będzie najprawdopodobniej za tydzień, dwa, może mniej. E, I właśnie ko-, e, konkurs polega na tym, że jedynie co wystarczy zrobić, to zasubskrybować kanał, zalajkować filmik, napisać obojętnie komentarz. E, a, mm, konkurs be-, a konkurs będzie na trzy, e, trzy rzadkie, e, można powiedzieć, że trzy klucze do skrzyni A F K, e, oraz na kit G V I P, Sweep i V I P, tak jak, e, zawsze. Jedynie co się zmienia właśnie to te klucze do skrzyni A F K. E, I co? My sobie lecimy, e, z filmikiem. Tak jak mówiłem, nie zapomnijcie zostawić dzisiaj łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, co? A ja idę wam pokazywać właśnie te wszystkie, e, rzeczy, które wprowadził event, więc co? E, oto jest drop ze skrzynek. E, tu można właśnie dropnąć tą siekierę Grincha, różdżkę i który, śnieżne, e, zaczarowane śnieżki, których jeszcze nie ma w skrzynce, ale m-, później najprawdopodobniej będą, ponieważ mają być na tym evencie. Różdżka, odrzuca z potężną siłą niegrzecznych graczy, no i siekiera. My takową siekierę zakupiliśmy sobie z rynku i posiadamy ją na moim shulkerze. E, tutaj mamy taką siekierę Grincha, ale na nią będzie osobny odcinek. Po uderzeniu strzela piorun w przeciwnika, zabierając mu trzydzieści procent jego życia. E, ma oczywiście cooldown jednej minuty, no ale no to nie jest aż tak dużo. Więc co? My sobie, e, będziemy zaraz dominować. E, zwycięzca konkursu je-, jeszcze nie ma. E, z poprzedniego odcinka, e, e, zna-, znajdzie się w społeczności. Chyba we, we, we wtorek. E, sprawdźcie się po prostu społeczność i tam za niedługo znajdzie się, e, zwycięzca poprzedniego, e, film, e, konkursu z filmiku. Więc co, my sobie ubieramy mój set.
E, I lecimy. Mamy tu totem załóżmy i wszystko, e, elytrę i lecimy na, e, dominować tą nową strefę. Więc co? Ogłoszę, ogłaszam jeszcze kolejny konkurs na kit G V I P, Sweep i V I P oraz na e, trzy klucze do skrzyni A F K. Więc co, mam, e, e, jedynie co wystarczy zrobić, to napisać komentarz, zostawić lajka, zasubskrybować kanał i co? E, ja bez zbędnego gadania zapraszam was e, na, na tą strefę. E, przed, przed wejściem na strefę pokażę wam ogólnie mapę. Mm, po, pokażę wam mapę, tak się prezentuje, może jeszcze ktoś nie wszedł. Przelecę się po całej. To jest właśnie te takie świąteczne prezenty zamiast tych lucky bloków. Fajnie bardzo to zrobili. Tak się prezentuje tutaj. Jest wielka choinka, naprawdę ustrój mapy jest kozacki. Tu jest właśnie to wejście na strefę. No i co? My wchodzimy sobie na tą strefę. My już sobie na taką strefę weszliśmy. Jesteśmy właśnie na tej strefie i idziemy dominować. Ki- o, tu mamy właśnie ten pierwszy świąteczny prezent. A, dobra, nie zrespię się, okej. Tu pierwszy killa spróbujemy sobie zrobić. A, no, udało się. Tu też jakiegoś ziomka mamy. O. No i uciekają dosłownie wszyscy. Jeden jest taki wada tej, tej strefy. No, nie działa tu. Jak ktoś ma Ana miecz, to niestety Ana miecz tu nie działa. Wszędzie próbuję użyć, ale jest tylko kilka miejsc na mapie. Na tej strefie. Tutaj, tutaj działa Ana miecz. Tutaj to jest miejsce, gdzie ten Ana miecz tylko można postawić, a w reszty miejscach, no niestety nie działa. Ale no, my sobie idziemy dalej dominować, tu klata i o, tu mamy też ziomka. No i tu fajnie, gdyby ktoś mnie zabudował tutaj z nim, zadonkował. Tu klepiemy jakąś czterdziestkę dwójkę ziomka. O, mocne hity, ogólnie czterdzieści jeden, ale my sobie tutaj na spokojnie niszczymy cobweba i możemy dalej go klepać. No, może trochę będzie ciężej, ale moc, strasznie mocny hit ogólnie. Ma ulepszone serca, więc będzie ciężko. No i kolejnego zabiliśmy, chwilę się tak robi ekspresowo. No i klepiemy tego ziomka. On jest, wydaje mi się, że ten stencil jest stopki, ki-, tak, on jest stopki ogólnie kill, widzowie. My sobie uciekniemy. No trochę, o, no to trochę będzie problem. Ale postaram się uciec, zdomkują. No to Postaram się uciec, wiem. No niestety nie udało się uciec. No, e, ale no, nie straciliśmy naszych itemków. Mamy tutaj, ponieważ w tej strefie jest taki plus, że nie tracisz nigdy itemków. I to jest bardzo dobre, dlatego właśnie takich itemków nie straciliśmy. A my idziemy sobie na tą strefę dalej. Klata i tu jest tu. Też nie będziemy jakoś tu... Już mam trochę zginięć, może dlatego, że mo można nawet właśnie na pięciu w kratkę wchodzą tobie. I nikt się niczego nie boi, bo tak nie, nie, nie zginie. Klepiemy sobie ziomka. No i on chyba pada już. Szkoda, że na sam start trochę zginęliśmy ogólnie. O, tu bez sensu trochę tego weba postawiłem. No, prawie trzy. I ucieka. Ja muszę zaraz stręcza sobie dokupić. O, tu jest właśnie jakaś klepa. O, właśnie ten ten co chyba pada. Nie wiem, czemu on klatę ogólnie nie zakłada, ale... On jest w popce. Jest dziesiąty w topce killi. No i chyba już tu pada. Bardzo mało H P. No. Próbuję uciec, a my sobie poklepiemy ziomków, które nie wiedzą, co się dzieją. Na przykład ten. No. Do weba weszliśmy. O, tu nam nas sklepą trochę. O, ubrał klatę teraz. A ma mocniejsze kity niż ja. To chyba nie ma co ogólnie z nimi, więc uciekamy. Przypomnę jeszcze o konkursie na trzy, na e, trzy, ten, nie e, zwycięzca, tak jak mówiłem, będzie najprawdopodobniej w te, e, we wtorek. E, znajd-, zwycięzcę znajdziecie w społeczności. E, I co? Przypominam jeszcze o kolejnym konkursie. E, tak, ta, ta zwycię-, ten zwycięzca konkursu będzie, e, co będzie w społeczności, to na poprzedni konkurs odcinka, a ja zapowiadam zwycię-, kolejny konkurs. E, wyniki najprawdopodobniej będą za takie dwa tygodnie, tydzień z tego dzisiejszego konkursu. E, I co? On jest o trzy e, klucze do skrzyni A F K oraz o klasyczny kit G V I P, Sweep i V I P. Więc co? Mm, Repair All robimy sobie. Przydałoby się także potkę na Strange'a kupić, dlatego wchodzimy sobie w sklep. szesnaście. Jeszcze ten. Przydatne. Przydatne rzeczy. I kupiłem sobie chyba tyle kosztuje. Tak, tyle kosztuje potka na Strange'a, więc sobie taką kupujemy.
Idziemy dominować dalej. Okej. Gotowy jestem. O, tu jakiś ziomuś pada. Buduję mu domek. On ma maksymalne perki ulepszone. No to jest, są te ziomki. To jest tak, to jest ten stencil. To ja bym C H, ja, ja C H nie zmieniam. My się widzimy, jak zmienia się C H. My sobie zmieniamy C H. O, sobie zmieniamy, zmieniamy sobie C H. Na przykład na czwóreczkę. Refill all, mam potkę Strange'a i lecimy. O, dobra, ja sobie mogę teraz zobaczyć. Idziemy sobie. Event oceniam dziesięć na dziesięć. Jest naprawdę mocny, a strefę naprawdę można zdominować. O! Stencil chyba wpadł, ale nie jestem pewien. No i zabiłem sobie jakiegoś ziomka, bo on nie ogarnia za bardzo. Zabiliśmy sobie. O, tu jakiś ziomuś się sklepany. Jest tu też dużo fajnych trapów. Na przykład tutaj. Tutaj jest fajny trapik. Wystarczy zabudować to wszystko. Mie-, mieczem z knokiem go tutaj knokać. No i chłopek najprawdopodobniej będzie dead. Tak, z ziomkami z klanu zabiliśmy naprawdę sporo osób. Jest tu też fajna mapa do mm, robienia killi, ale dalsze dominacje będą w dalszych odcinkach. W dalszych odcinkach. To jest taki, można powiedzieć, że odcinek testowy. Samą mapę przetestować, event. Nie ma full ten. O. Dead. Już pięć killi zrobiliśmy sobie, więc naprawdę kille robi się to bardzo szybko. To fajnie, gdyby ktoś podszedł. Prezencik zbierzemy sobie. Mamy, zebraliśmy, już mamy jedenaście. Zdra-, jest także nowa ranga. E, ranga elf. D-, e, ranga elf. On, da, daje ona, że możesz wchodzić na tą strefę w godzinach właśnie takich późnych, tak. Pierwsza, druga, trzecia, czwarta. E, ranga elf także jest, e, ma przywilej jak W G V I P, tak jak była ranga duszek i dwa razy więcej zbiera się te prezenty. Na przykład jak zwykłą rangą jeden, to ja zbieram dwa prezenty, zbierając, można powiedzieć, że jeden. Tu nie ma nikogo, więc dlatego zmieniamy sobie C H i idziemy dalej. Wlecieliśmy sobie na innym C H. Mam nadzieję, że ktoś tu będzie. No w kolejnym nikogo nie ma prawie. To jeden ziomek jest. O, tu mam w łebach. O, tu jest jakiś stesze, on może paść. No ledwo, ledwo. O, tu mamy... O nie, jest jakaś czterdziestka jedynka. Możemy zrobić do tego. No prawie. No, fajnie by on nie hitał. O. Mamy tutaj zio-, Kawasaki, jakiś ziomek. W łebach. Jak, jak, jak on cudem? On nie jest z łebów i wyszedł.
O, no i nie klepią, to bardzo dobrze. Musimy kobłęby sobie ogólnie dokupić. No, on ucieka. Spróbujemy go sobie w... Chyba nie wziął Elki. Ma słabszy miecz ode mnie, ale... No prawie, czterdziestka. Została rozwalona. Ale że właśnie też to... A, na miecz nie działa. To jest trochę słabe. No, chyba sobie robią. A, zabiłem. Tego, bo nie można... On mi klepał, więc ten. O, tego ziomka spróbujemy sobie. Ogólnie w łebach jest. Nie, prawie. Było blisko. Musimy do, pójść na spawna i dokupić sobie łeby ogólnie, więc zakładamy klatę. I otwieramy mój shulker. Teraz nie możemy jeszcze. I to właśnie Ana miecz działa, tak jak już mówiłem. Więc to jest jedyne miejsce właśnie, gdzie można tym Ana mieczem użyć go. All, bierzemy sobie mój shulker, ponieważ tam mamy sporo tych webów. Tutaj, a nie, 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 to w Ender Chestie mamy chyba. To w Ender Chestie mamy dość sporo. O, wzięliśmy sobie i co? Idziemy dalej. Zakładamy sobie klatę i idziemy, o, proszę. No nie no. O, w trapie siedzą tam. O kurczę. Widzowie. Klata. Zabudujemy sobie i widzę, że ziomuś ma maksymalne perki ulepszone. Ale my sobie... O, przyszedł kolejny, klepiemy go, on tylko je. No i on chyba pada ogólnie. Też co teraz zjemy. Przyszła czterdziestka full. Kolejna. No nie, rozkopali go. No i postawili... O kurde. Na, na głowie postawiłem mu kobłęba i... Jakie nogi dostaję. No i fajnie, bo zabudowali mi dzięki, dzięki ziomkom. Jest niezła nawalanka w tym momencie. No widzowie, jest lekki taki problem. Postaram się stąd uciec. Bo właśnie weszłem, wszedłem w trapa, gdzie znajduje się, no, trochę sporo graczy.
Mam miecz przecież z knokiem, więc sobie weźmiemy go. Jak nie mogę go nawet knokać. Wyknokaliśmy go, zabudowaliśmy i udało nam się ogólnie uciec. Widzowie, ale ledwo. I teraz elytra i uciekamy. Ogólnie ledwo udało nam się uciec, ponieważ ziomki tam fajnego trapa przygotowali, takiego właśnie jak... Ja tam też bezsensownie wleciałem, ale na szczęście udało nam się uciec. Na tej strefie tak zrobiłem ponad, w, w ciągu dwóch dni zrobiłem ponad tam koło dwustu, dwustu kili, jest naprawdę sporo. To możemy sobie tu kolejny raz pójść, spróbować, bo mam miecz z knokiem, więc na spokojnie uciekniemy sobie. E, mamy jeszcze portę na stręcza. Dobra, no a naprawiam ekwipunek. O, jeszcze trzy sekundy mam, no to bardzo dużo. Już minęło mi. Mm, wyrzucamy i postaramy się tu wbić. O, mają bardzo mocne hity. O, ma patyczek tego, patycz różdżkę. Postaram się tu wbić, bo to jest te ziomki. No i tu. No i tu będą ten, nie ma co. Pierwszy dzień ogólnie eventu. Było tu bardzo dużo osób, teraz już tych osób jest mniej. No tu klepią we dwójkę. Lekkie problemy są widzowie, ale wydaje mi się, że na spokojnie od nich uciekniemy, no właśnie. O, ma maksymalnie ulepszony, bo ściągnąłem na hita prawie. Na trzy hity. O, jest łeba. Co spróbujemy ziomka zatankować. Bo nie ma co nawet, bo nikt nie jest wklejony w nim. A oni są ogólnie razem. To tym bardziej. W niektórych momentach naprawdę przydałaby się łeby i ucieczka. Bez sensu użyłem tylko weba. Dobra, już powoli nam secik pada, więc my sobie zaraz zrobimy refill all i lecimy dalej. Okej, zrobiłem sobie refill all. Założyłem sobie klatę i lecimy dominować.
No i chyba są z teamu jednego, więc... No, ucieka. Na razie tylko raz zginęliśmy, przez to właśnie, że wkleiło się naprawdę kilku. Bo tu naprawdę nikt się nie boi, tu każdy się wkleja. Raz było, że było ośmiu w kratce, więc... O, uciekł nam, się, zabiliśmy go. To dziwne, że nie, nie uciekał. Tam w łebach, weźmiemy sobie w łeby. Myślę, że też trochę wlazłem tutaj. Bo nic mu nie zadaje w tym momencie. Fajnie, gdyby ktoś do, zadomkował. Ale raczej nikt nie, nie zadomkuje go. Bo tu nie ma kto. O! To udało się, o. Mam jakiegoś ziomka. No i wychodzimy sobie z webów. I tak to właśnie rozwaliliśmy już ponad około ośmiu graczy. To jest jeszcze nadal wciąż mało, ale w webach jest. Nie wiem, jak on wychodzi w ogóle z tego weba, ale... No i widać, on już prawie pada. O, wrzucili mnie do tych webów, fajnie. O, zabiłem. Nie, to zabrał mi ziomuś, no niestety. O, tu jest kolejny raz sklepa jakaś, więc my sobie tu spróbujemy wejść. Nie mam miecza z knokiem w tym momencie przy sobie, ale knokamy go. Mm, nie udało nam się go knokać. No, a im tam w ogóle bania pada, oni tam mają swoje życie. Hitam ich, ale jak widać, no... Nie uda nam się ich zabić w własnym ich trapie. Jak widzę, oni wszyscy uciekają, naprawdę. Nie wiem, ja naprawdę zastanawiam się, jak oni z tych webów czasami wychodzą. To jest po prostu chore. O, tu jeszcze, tu też jest taki moment chyba, o właśnie, tu też się stawia ona miecz. Więc bardzo dobrze. O, tu do webów moich wleciał. On nie wyrabia, już on tylko je, bania mu ogólnie pada, widzowie. O kurczę, nie ten. O, zabiliśmy teraz ten. Z klanu Force. Na spokojnie, to spokojnie. O nie, on tam będzie L-kę będzie zakładał.
O, zrzuciliśmy go, widzowie, udało się. No i on tutaj chyba w łebach będzie padał. On chyba Elki nie wziął tutaj, bo już by dawno chyba Elkę ubrał ogólnie. No nie łebuj mnie. A, no dobra, no chyba Elka. O! Bidaczki mu Elkę nie zaliczyło. O, tego można spróbować sobie. A ten co ma maksymalne perki wymaksowane, ale nie robi różnicy nam. Webujemy go. No i w łebach jest już, no to raczej nie ucieknie, jeszcze tutaj łeby dam. No i zaliczyło, my zrobiliśmy sobie killa. Jeszcze tutaj łeby dam. No, ucieka.
Dobrze.
<clears throat> Tu jeszcze, a na miecz nie działa też w tym miejscu, nie wiadomo dlaczego, może ten błąd naprawią. Sam oceniam event mocno, bardzo dobrze oceniam, wysoko, dziesięć na dziesięć. No jest wszystko, mapa zmieniona, ta strefa też. Fajne mm, itemki nowe. Są także spet i ta ranga właśnie duszek, która daje. Też jest dobry sposób na zarabianie. Każdy gracz może to, można powiedzieć, że zbierać. A to świąteczny prezent. Bierzemy sobie. A czemu nie? A tu kolejny świąteczny prezent mamy. Tam kolejny. Tak jak mało graczy jest, to już naprawdę zebraliśmy siedemnaście prezentów. No kolejny ucieka nam. No. Ciężko się tu też robi kile. Nie, to jest akurat też prawda. Ponieważ tu ludzie, no, myślałem, że trochę więcej osób będzie latało tu na... A, dobra. E, będzie latało dużo osób też tu właśnie na klacie chodziło, a nie ciągle na L C latało, ale to już trudno. Bo właśnie wczoraj dużo osób chodziło właśnie na klacie, w klacie i dlatego tych killi robiłem dużo teraz. I właśnie każdy prawie tutaj prezenty zbiera na tej L C. I ciężko jest właśnie te kille robić, ale da się. Też nikogo nie ma. O, tu w łebach jakiś ziomuś wszedł, bo nie wie, co się dzieje. Ogólnie tak. W skrócie ziomuś pada chyba. Jakiś fireballem ziomuś wyrzucił. O, no fajnie, dzięki. O, no fajnie, fajnie. Ktoś wytłumaczy mi, jak on jest wciąż w łebach?
Ja sobie ziomka zadunkuję. A, o, zabił go, to... A, dobra, tu jest kolejny, to próbujemy go tutaj zanoksować z nim. Ucieknie niestety. Na R C jest, to ucieknie. No Jezus Maria, jak to jest ogólnie możliwe? Jak on przez te kobłęby leci? Stak kobłębów zmarnowałem. Co jest? To jest niemożliwe. Stak kobłębów, bo te ziomki tylko na tej R C latają, no. Zaraz ogólnie będzie się filmik kończył, ponieważ na odcinek z samą dominacją będzie kiedy indziej. A tu jeszcze tego ziomka spróbujemy. O, i kolejny rozwalony, więc co? Mam nadzieję, że, że film się spodobał. Nie zapomnijcie zostawić dziesięć łapek w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem, co? A ja się z wami żegnam, a jeszcze zrobimy jednego killa sobie, tak żeby... Ile mam teraz? Eś, e, okej, tak żeby do... Zrobimy sobie jeszcze trzy kile do, trzy, do czterystu piętnastu. Zostały nam jeszcze trzy. To przed końcem odcinka te trzy kile przydałoby się zrobić. Wyniki konkursu z poprzedniego odcinka będą, do, za, e, będą w ten wtorek w społeczności. A e, kon-, kolejny konkurs, wyniki kolejnego konkursu za tydzień, dwa tygodnie. E, I co? Będą za dwa tygodnie. I przypominam jeszcze, o co był ten konkurs. O e, trzy klucze do skrzyni A F K oraz o G V I P I V I P. I co? Jeszcze do góry podbudujemy. O. Podłożył nam się sam. O, prezencik. Weźmiemy sobie go. Będą, w następnym filmiku zrobię najprawdopodobniej konkurs o... O Jezus. No, jeszcze chyba może Dedzik będzie na sam koniec, ale tu ziomki uciekają, nie uciekają. No, no właśnie. Do góry się podbudowuje, żeby mieli tu nikt nie hitnął teraz. Nie. O. Nie no, hitają tutaj mnie. Dobra, no co. E, ja się z wami żegnam i do usłyszenia następnym razem, więc siema.